No, Wyatt, jak twoje sprawy z Marlowe?
Tak, ta twoja nowa panna to niezła laska.
Więc poszliśmy w sobotę na koncert Rancid Bandage. No i zrobiło się dość gorąco. Ale włączyli klimatyzację.
Pewnie zmarzliście.
Ściema.
Wyluzuj, nie ma się co śpieszyć. Nie jestem mistrzem w wyrywaniu lasek, a wolałbym niczego nie zepsuć.
A co u ciebie, Niki? Jak wam się układa z Johnsim?
Zabiera mnie w weekend na tak zwaną romantyczną randkę do kina. Będzie fajnie albo koszmarnie. Opowiem.
O, co to za smród?
Chyba gaz!
Raczej chemikalia!
Jak? Ładnie pachnę?
Ochyda!
Co to jest?
Seksowny zapach, co? Aż zapiera dech, prawda?
Randka odwołana, Jonesy!
Potrzebuję tlenu.
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. 16, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Skarbie, ty cuchniesz.
Słuchajcie, nie zgadniecie, co widziałam po drodze. Budkę do robienia dzieci!
Ej, chyba się przesłyszałam.
Nie, nie, to budka fotograficzna. Naprawdę super sprawa.
Budka do robienia dzieci?
Kto tu na to pozwolił?
Nie macie innych zmartwień? Szczerze mówiąc, mnie to nie obchodzi.
Para wchodzi do budki, robi zdjęcie, a po chwili dostaje fotografię pokazującą, jak mogłoby wyglądać ich dziecko.
Przyszłe dzieci? Czad! Będą miały małe odrzutowe plecaki.
Chodźcie zobaczyć. Idę tam z Benjem w porze lunchu. <laughs> Spodoba mu się.
Kathleen, nie sądzisz, że jeśli zabierzesz chłopaka, z którym byłaś dopiero na dwóch randkach do budki, która robi zdjęcia przyszłych dzieci, to on może poczuć się nieswojo?
O nie, jemu to się spodoba.
Oj, a to co?
Nigdy nie czułaś, jak pachnie facet przy stoliku obok, niecnie porzucony przez swoją dziewczynę?
Nie miałam wyjścia. <laughs> Cały czas jest mi niedobrze. Skąd to masz?
Pracuję teraz w kwiaciarni, tylko dla panów. I mamy wielką wyprzedaż kwiatów i perfum.
Bardzo zaryzykowałeś. Wyprzedaże kosmetyków są niebezpieczne. Wody kolońskie i perfumy albo wywołują wysypkę, albo śmierdzą.
Rety, a ja mam tego całe pudło.
Istnieje ograniczona gama zapachów dla mężczyzn, a ten na pewno do niej nie należy.
Czyli wybrałem zły zapach. Nie ma sprawy. Jonesy Master nie potrzebuje protezy, żeby dobrze pachnieć. I tak wiem, że mój naturalny zapach to najlepszy wabik.
Jonesy, tydzień bez dezodorantu i będziesz śmierdział jak niedomyty kibel. Każdy by śmierdział.
Właściwie to po tygodniu nie śmierdziałbyś aż tak bardzo.
Ha?
Smród ma fazy. Na początku zawsze jest najgorszy, a potem jakoś po tygodniu słabnie.
Powiedział to głos prawdziwego doświadczenia.
Myślę, że pora już odróżnić mężczyzn od chłopców przy pomocy małego konkursu.
Konkurs?
Właśnie! Żeby zobaczyć, który z nas będzie najlepiej pachniał po tygodniu bez mycia. Żadnych kąpieli, żadnych pryszniców, dezodorantu czy mydła. Kto wchodzi?
Bez kąpieli i prysznica wchodzę w to.
Chyba żartujesz. Mam śmierdzieć przez tydzień tylko po to, żeby dowieść swojej męskości?
To ci się przyda. Jestem zbyt nerwowy, żeby korzystać z publicznej toalety. Przyznaj, zawsze lecisz do domu w porze lunchu, kiedy cię przyciśnie.
Kłamiesz! W zeszłym miesiącu raz tam byłem. To było we wtorek. Dobra, kiedy zaczynamy?
Twój facet weźmie udział w konkursie na śmierdziela? O, to niezły test dla waszego związku.
Z drugiej strony, Niki, to lepsze od tej wody kolońskiej.
Wytłumacz mi jeszcze raz, jak to działa?
Wchodzimy do środka i aparat robi nam zdjęcie, a potem drukuje fotkę naszego potencjalnego dziecka. Czyż to nie cudowne?
O tak, nadzwyczajne, ale nie dla mnie.
I nie dla mnie. Ja w to nie wchodzę. To wyrzucanie pieniędzy.
Głupia strata pieniędzy.
Nie damy się naciągać. Nie wchodzimy w to. Właśnie dlatego.
Mhm, z tego powodu. Właśnie.
Ja nie rozumiem, dlaczego was to nie kręci, bo nas bardzo. Prawda, Bench?
O tak, kręci. Absolutnie.
<laughs> Co to będzie? Chłopiec czy dziewczynka?
Chłopiec, absolutnie.
A jeśli nie, co myślisz o imieniu Emma? Ładne? Tak, uzgodnienie imienia jest dość trudne. Ale na pewno zgodzimy się co do tego, że będzie śliczna.
Coś nie tak?
Moje dziecko jest brzydkie!
Co? Podobno nie ma brzydkich dzieci.
O, okazuje się, że to nieprawda.
<laughs> O, moje gratulacje!
Macie małpkę.
To kosmita. Przybywamy w pokoju.
<laughs> Przepraszam.
To musi być jakiś błąd. Spróbujmy jeszcze raz. I nikt się stąd nie ruszy, dopóki nie zobaczymy przeróbki. To niemożliwe! Twoja wina! Zgarbiłeś się i miałeś ponurą minę. Poprawimy to. Jeszcze raz.
Ach, muszę lecieć. Ja właśnie muszę gdzieś lecieć. Pa.
Kathleen, przestań wierzyć w te bzdury. Ta budka wypluwa zdjęcia pokracznych bobasów dla jaj. Patrz, my też dostaniemy zdjęcie paskudy.
Jest przepiękne! To najpiękniejsze dziecko, jakie kiedykolwiek widziałam!
Witaj, mały ziomie.
Trzymasz tutaj zdjęcie z jakiegoś szczególnego powodu?
Za duże, nie mieści mi się w portfelu.
Przyszły mistrzu męskości do domu! Na pewno pocicie się smrodliwie na samą myśl o porażce.
Mówiłem już. Fazy smrodu. Wyprzedzam was o 4 dni bez prysznica. Zresztą nie przepadam za nim.
Jude, pracujesz na lodowisku. Tu jest zimno, więc się nie pocisz. A Jonesy pracuje w kwiaciarni i otacza go zapach kwiatów. To nie fair!
Nie podoba ci się twoja praca? W dusznym, pachnącym, gorącym tłuszczem lokalu? Mięczak!
Mam więc pozostać w waszym głupim, smrodliwym konkursie, bo...
Wiedziałem, że będziesz chciał się wymigać. Przygotowałem więc dwie nagrody. Jedną dla mistrza męskości, najlepiej pachnącego, i dla mistrza smrodliwości, najbardziej śmierdzącego. Dla ciebie.
Co? To nieprawda!
Ależ tak! Wycofując się z konkursu, przyznajesz, że cuchniesz najbardziej. Twoja dziewczyna będzie zachwycona tym cackiem.
Trudno. Dalej będę ściemniać przed Marlow i gram dalej. Ech, wzywają mnie moje pachnące hamburgery.
Super! Wiedziałem, że go zatrzymam. Jeszcze raz ogłaszam. Konkurs trwa.
Ech, ochyda.
Wyatt, masz chwilę? Nie możesz ignorować naszej zasady uśmiech co 10 sekund tylko dlatego, że dzieciak wyżygał ci się na ubranie.
<laughs>
Lepiej. Masz 9 sekund na przygotowanie kolejnego uśmiechu. Ostra ta cebula.
Cebula, tak, właśnie.
Cześć, Wyatt. Idziemy już na przerwę?
Ja dziś nie będę miał przerwy, mam dużo roboty.
Dobra, buziaka na drogę?
<laughs> Jestem strasznie zajęty.
Wszystko w porządku?
Tak, jasne, w najlepszym.
Ale musimy dziś zrobić zdjęcie naszemu przyszłemu dziecku. <laughs> Może się przydać na okładkę naszej demówki.
Pod budką. Po pracy będę tam. Jak nie wypaść z konkursu i nie zostać rzuconym?
Te owocowe spinki do włosów są urocze.
Rachel McAdams nosiła takie w zeszłym tygodniu.
A ta brzoskwinia zgniła.
Może dlatego, że to kiwi?
To jedyne kiwi, chcę je mieć.
Co? Jest moje!
Z tymi owocami na głowach wyglądacie jak Carmen Miranda.
Carmen Electra też je nosi? O,
Hej, skarbie, pomyślałem, że dzisiejszą randkę możemy zacząć.
O, nie zbliżaj się!
Przestań, przecież lubisz mój męski zapach.
Wybacz, Jonesy, ale niemożliwie cuchniesz.
Taka niedostępna? To mi się podoba.
Nie sądziłam, że zapach klonów może uszczęśliwić.
O, nie podchodź!
Niki, trudno z tobą wytrzymać, kiedy przez cały czas tak się odsuwasz.
Dopóki się nie wykąpiesz, szlaban na moje usta.
Ale zostały mi jeszcze 3 dni. Nie wytrzymam 3 dni bez przytulania. Moje usta się skurczą. Proszę, skarbie. Jeden mały buziak i masz mnie z głowy.
A, fuj! Smród! Popsikaj się zapachem khaki bazaru! Idź sobie stąd.
Ej! Au, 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 au.
Spóźniasz się. Gdzie jesteś?
Już idę, wejdź do budki, zaraz będę.
Skarbie, co się stało?
O, przepraszam, wyobraź sobie, że zostawiłem portfel w pracy.
Och, Wyatt. <laughs> Nasz dzidziuś jest w porządku.
Kolejne piękne dziecko? Wszyscy, którzy wchodzą do tej głupiej budki, dostają śliczne maleństwo, tylko nie ja!
To nieprawda.
Super!
Śliczne, tak? Prawda?
Kathleen, ja muszę lecieć.
Wy, matki pięknych dzieci, jesteście takie same! Nic, tylko ja, ja, ja!
Chcesz jeszcze raz spróbować? Jestem pewna, że Benja nie obchodzi jakieś podrabiane zdjęcie dziecka.
Nie powinno, rano go rzuciłam.
Co? Jeszcze wczoraj mówiłaś, że Benj jest tym jedynym.
12. tym jedynym. Nie jestem złośliwa.
Szukam faceta, który da mi śliczne maleństwo. Takiego, którego męskie geny spełnią wszystkie moje oczekiwania. Może ten facet by się nadał? <laughs>
Jonesy, nie łaź za mną. Mój facet ma się kąpać. Dopóki tego nie zrobisz, trzymaj się na dystans.
O rany! Dłużej tego nie wytrzymam. Co robić, żeby się poddali? Z Jude'em pójdzie łatwo, ale Wyatt? Chyba jedyny sposób to przyłapać go na oszustwie. O wilku mowa.
Chcesz spróbować naszego nowego zapachu?
No, Wyatt, ulegnij. Wiem, że tego chcesz. Weź próbkę.
No, nie wiem. Po prostu nie wiem.
Proszę, proszę, a któż to czai się tutaj jak jakiś zapchlony kocur?
Próbuję szpiegować. Potrzebuję ciszy.
To przestępstwo, nielegalna inwigilacja. Jeśli chce pan uniknąć odpowiedzialności, panie... Panie... Co to? Śmierdzi jak krowi placek. To wywołuje mnie...
O, przykro mi, ale nie mogę przyjąć zapachu, który pokryje mój naturalny męski aromat. Cześć!
O nie, to gorsze niż smród.
Hej!
Nareszcie! Crappy Barn robi coś przydatnego.
Witam, panie. Słuchaj, Niki, pomożesz mi kupić dziecięce ubranka?
Słucham?
Ubranka. Coś wyjątkowego, stylowego, żeby mój mały ziomek wiedział, że jest wyjątkowy.
A, dobra.
Ciężkie! Przepraszam. Przerwa na lunch.
Jak na takie chuchro całkiem nieźle sobie radzi.
Po co tutaj ta budka?
To będę robić zdjęcia moim najlepszym klientom. Taka promocja.
Hej! Mało brakowało, a dałbyś się spryskać perfumami.
Od kiedy to jestem śledzony?
Odkąd dwa razy spojrzałeś na fontannę.
Chłopcy, ten konkurs wymknął się spod kontroli. Tu już nie chodzi o to, kto najlepiej pachnie, tylko o to, który najmniej cuchnie.
To się stało dość obrzydliwe i byłoby nawet zabawne, gdyby nie dotyczyło mnie osobiście.
Nie przerwiemy konkursu. Chyba że Wyatt definitywnie uzna się za pokonanego.
Chciałbyś. W tym konkursie możesz wygrać ty albo ja. Nie ulega wątpliwości, że będę to ja.
A co z Jude'em?
Chyba wszyscy się zgodzimy, że Jude nigdy nie był przesadnym higienistą.
Przed nami jeszcze 3 dni konkursu, więc lepiej, żebym was nie przyłapał na myciu rąk śliną, bo od tej pory traktuję ślinę jak płyn do kąpieli. Hej!
Ej, mało śmieszne.
Darmowe zdjęcie ze mną, proszę się zgodzić.
Do mnie mówisz?
Bardzo proszę, tutaj, trochę bliżej.
Czy dostanę rabat, jeśli się sfotografuję?
Tylko faceci!
Następny!
Próbowałeś oszukiwać.
Ja? A co ty tu robisz?
Ja nie oszukuję. Jestem tutaj, żeby pilnować ciebie.
Przyszedłeś tu umyć się pod pachami.
Trzymaj te zaplute łapska przy sobie.
Hej, Jen, musimy koniecznie odbyć małą pogawędkę jak mama z tatą o naszym Judzie Juniorze.
Jude, zaczynasz mnie trochę przerażać. Nie traktuj tego poważnie, to jest tylko zdjęcie, on nie jest prawdziwy.
To nic, przywykłem do bycia samotnym ojcem. Pozwól nam tylko odwiedzać się w wakacje.
O.
Już prawie koniec przerwy.
Ja wytrzymam. A jak ty?
Też.
Dobra. Hej!
Wyatt?
Marlowe, cześć! Też korzystasz z toalety?
Wyatt, słyszałam o tym waszym konkursie.
Serio? Kto ci powiedział?
Nikki i Jen zdradziły to owocowe klipsy na ich nosach. Wyatt, nie przeszkadza mi twój zapach.
Serio?
Nawet największe gwiazdy rocka śmierdzą. Smród to rock'n'roll, baby.
Nigdy bym na to nie wpadł.
Zobaczymy się jutro. Pokonaj ich, tygrysie.
Dzięki.
Czyżbyś liczył na rozejm?
A ty nie? Dobra, dobra, ale tylko ten raz. Będę miał na ciebie oko, Jonesy. Tylko nie w tej chwili, no.
Dobra, śmierdziele, teraz będziecie po kolei do nas podchodzić. Powoli. W momencie, kiedy nie będziemy mogły wytrzymać smrodu, krzykniemy stop. Ten, który podejdzie najbliżej, wygrywa. Wyatt, ty pierwszy.
Tarcze w dół! Ruszaj! Stój, stój! Stój!
O, całkiem blisko. Myślałem, że bardziej śmierdzę.
To nie jest smród gwiazdy rocka, to nie jest nawet boys band.
Jesteś rozczarowana?
Nie smród czyni gwiazdę, Wyatt.
A teraz chwila, której się obawiałyśmy. Jonesy, ruszaj!
No co wy? Wkręcacie mnie!
To obrzydliwe! To najgorszy smród, jaki w życiu czułam!
Mój nos, mój nos! Chyba zaraz mi odpadnie!
Ludzie, ten konkurs był ustawiony.
Jude, miejmy to już za sobą.
Gdzie jest zdjęcie dziecka?
Uznałem, że maleństwo potrzebuje faceta, który może być dla niego prawdziwym autorytetem. Dzieci potrzebują dyscypliny.
O, oddałeś małego do adopcji?
To dla jego dobra.
Czy mi się wydaje, czy Jude pachnie jak Jude?
Nigdy zbyt często się nie mył. Zawsze otacza go lekki smrodek.
Mamy zwycięzcę!
Miadzio! Chciałbym zaznaczyć, że wygrałem dzięki znajomości teorii faz smrodu. Dzięki!
O nie! Żądam ponownego wąchania!
Jonesy, twój smród zabił wszystkie moje kwiaty.
A?
Zwalniam cię.
Co?
Przykro mi. Nie, jesteś zwolniony.
Aha. Otrzymałem liczne skargi na temat nieobyczajnych zachowań w tej bezprawnie przeniesionej budce. Przyznać się, kto jest za to odpowiedzialny.
To wszystko wina budki. Z kimkolwiek pozuję, dostaję zdjęcie paskudnego dziecka. A przyprowadziłam do pozowania już chyba wszystkich.
Mnie nie zapraszałaś.
Chyba nie mam innego wyboru. Jest śliczna! Jest śliczna! Moje dziecko jest śliczne! <laughs> Dziękuję, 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 dziękuję!
Jeśli nie chcesz dostać mandatu, natychmiast odstaw budkę na jej miejsce naprzeciwko sklepu Paski, paski, paski. Ładne.
Słuchajcie, została nagroda dla największego śmierdziela.
O, Jonesy?
Chyba jej nie chcę.
Bierz ją, stary! Zasłużyłeś!
O rany!
Mówię wam, jeszcze nigdy wanna nie była po mnie tak brudna jak wczoraj.
Moja mama kazała Jonesiemu uprać rzeczy 2 razy, żeby pozbyć się smrodu.
Tak, ale przynajmniej Niki znów nie może oprzeć się wielkiemu Jonesy Masterowi.
To niezwykłe, jak uroczy może być największy śmierdziel, kiedy się umyje.
Mistrz męskości! Jude Lisowski! Wystarczyło na 2 tygodnie odstawić prysznic.
Co?
2 tygodnie?
2 tygodnie?
Koszmar.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Wojciech Szymański. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Kathleen Agata Buzek, Jen Anna Sroka, Niki Katarzyna Godlewska, Jonesy Maciej Zakościelny, Jude Aleksander Czyż, Wyatt Modest Ruciński i inni.